Szanowni Państwo, będę mówił o skomplikowanych sprawach, ale będę się posługiwał wynikami metaanalizy opublikowanej w szacownym piśmie Lancet w ubiegłym roku. Krótko mówiąc, mamy ilość standardowych drinków, czyli 10-12 ml na dobę i ryzyko wystąpienia choroby. To, co jest powyżej, każda kropka to jest jedno badanie, to jest podsumowanie obecnego stanu wiedzy dotyczącego związku między alkoholem a chorobami odalkoholowymi. Spożyciem alkoholu a chorobami alkoholowymi. To, co jest powyżej, to jest zwiększa ryzyko, to, co jest poniżej linii poziomej, jest związane ze zmniejszeniem ryzyka. Popatrzmy na, szanowni Państwo, na chorobę niedokrwienną serca, kobiety, mężczyźni. Proszę zobaczyć, że rzeczywiście od liczby 3, 4, 5 drinków na dobę nie ma wątpliwości. Ryzyko wystąpienia choroby wieńcowej, miażdżycy rośnie. I u kobiet, i u mężczyzn. Im więcej pijemy, tym jest większe ryzyko rozwoju zawału serca, ale też udaru mózgu, co za chwileczkę pokażę. A co do spożywania tych małych ilości, tutaj rzeczywiście proszę popatrzeć, nieznacznie poniżej liczby 1 ta krzywa się umieszcza przy spożywaniu jednego, dwóch drinków na dobę, czyli 10-20 ml etanolu. Ja za chwileczkę do tego wrócę. Ale popatrzmy na inną chorobę, to się nazywa nadciśnieniowa choroba serca, czyli choroba serca spowodowana przez nadciśnienie, przez wysokie wartości ciśnienia. Proszę popatrzeć, że tutaj nie ma tego zupełnie wpływu. No, od jednego drinku na dobę ryzyko występowania zmian w sercu, niewydolności serca, wszystkich zmian, które klinicyści, kardiolodzy nazywają nadciśnieniową chorobą serca, rośnie. Proszę zobaczyć liniowo. Im więcej alkoholu, tym większe ryzyko rozwoju tej choroby. Zobaczmy na migotanie przedsionków. Jest jedna z najczęstszych arytmii, jedna z tych arytmii, które prowadzą do udaru mózgu, do inwalidztwa, do paraliżu. Proszę popatrzeć, nie ma działania bezpiecznej dawki. Już proszę popatrzeć, przy wypijaniu jednego drinka, to są uśrednione dane dla wszystkich rodzajów alkoholu, czyli przy wypijaniu 10 ml etanolu, czyli jednej lampki wina czy małego piwa, rośnie istotnie ryzyko występowania arytmii. Proszę zobaczyć, jak dramatycznie ona rośnie kilkukrotnie przy spożywaniu większej ilości alkoholu dziennie. Wreszcie udar niedokrwienny mózgu, troszeczkę podobny związek jak dla choroby wieńcowej. Proszę popatrzeć, od ilości mniej więcej 3, a w przypadku mężczyzn nawet mniej Od 3 drinków na dobę na pewno rośnie znacząco, kilkukrotnie ryzyko rozwoju udaru niedokrwiennego mózgu. Szanowni Państwo, a popatrzmy na udar krwotoczny mózgu. To jest inny rodzaj. Udar niedokrwienny jest spowodowany zamknięciem tętnicy prowadzącej krew do serca, do mózgu, natomiast udar krwotoczny jest spowodowany wynaczynieniem krwi do mózgu. Efekty kliniczne są takie same. Na dobrą sprawę, tylko mechanizm jest inny, jest inne leczenie. I proszę popatrzeć, tutaj w tym przypadku znowu nie ma zupełnie ewidencji na to, by była jakakolwiek bezpieczna dawka alkoholu. Już jeden drink dziennie i u mężczyzn, i u kobiet zwiększa ryzyko wystąpienia udaru krwotocznego mózgu, a im więcej, oczywiście tym to ryzyko rośnie dramatycznie. Dlatego, szanowni Państwo, to co chciałbym, żebyśmy dzisiaj zapamiętali, często się w mediach, w dyskusjach spotykamy z informacją, że piję lampkę, piję niedużo alkoholu dla zdrowia. No, szanowni Państwo, no, bardzo mocno przeciwko temu protestuję. Alkohol nie chroni przed chorobami serca. Dzisiaj nie jest miejsce, pan Krzysztof by zabrał mi mikrofon, gdybym chciał podważać, dyskutować, jakie są ograniczenia metodologiczne tych badań, które wskazują, że małe dawki alkoholu nie powodują wzrostu ryzyka miażdżycy, choroby wieńcowej i zawału serca. Tak jest w badaniach epidemiologicznych, ale to dzisiaj nie miejsce na tą dyskusję. Natomiast to, co pan docent Kukla mówił o tej dawce bezpiecznej, czy o tej dawce 30 ml etanolu na dobę u pacjentów z chorobami układu krążenia. Szanowni Państwo, to jest pewne pomieszanie. Rzeczywiście tak jest, że w zaleceniach kardiologicznych czy dla lekarzy rodzinnych rzeczywiście, jeśli pacjent po zawale serca wypija lampkę wina dziennie, uznajemy, że jest to picie bezpieczne, nie jest picie ryzykowne, to mu nie zakazujemy tego picia. To rzeczywiście tak jest. Natomiast jeśli pacjent pije więcej, zdarza mu się pić więcej, pije w sobotę więcej alkoholu, to mu zalecamy zaprzestanie picia. Czy pije więcej niż te 30 ml na dobę, zalecamy ograniczenie lub zaprzestanie picia alkoholu. Ten komunikat, który jest w przestrzeni publicznej, że małe dawki alkoholu, że małe dawki czerwonego wina chronią przed chorobami serca, no jest wbrew interesom publicznym i apeluję do dziennikarzy, którzy są na sali, unikajmy tego komunikatu, bo osoby pijące ryzykownie, no z tego powodu właśnie, z powodu tego komunikatu nadużywają alkoholu. A ten mechanizm, ta informacja, która z pojedynczych badań gdzieś tam się pojawia o tych małych dawkach czerwonego wina, oczywiście, że jest wykorzystywana marketingowo, dlatego jest wciąż w przestrzeni publicznej to obecne, o tych mechanizmach w obecności dziennikarzy i wybitnych biznesmenów, którzy wiedzą więcej na temat marketingu, nie będę mówił, ale też zwracam uwagę, że część wykładowców rzeczywiście wykorzystuje ten mechanizm po to, by wprawić słuchaczy w dobry nastrój, bo jeśli mówimy o lampce czerwonego wina, To każdy z nas sobie przypomina lata młodości, sobotni wieczór, partnera, partnerkę, w zależności od wieku, Rolling Stones, Dire Straits albo może Adele i już wtedy zupełnie z uśmiechem słucha dalszej części wykładu. To są takie techniki, które czasem wykładowcy wykorzystują, żeby wprawić dobry nastrój słuchaczy, ale proszę pamiętać, że na pewno alkohol nie chroni przed chorobami serca, a duże dawki alkoholu na pewno są jedną z przyczyn występowania chorób serca. Dziękuję bardzo.